Nie łudźmy się, że jakieś reformy w tej chwili coś nam zmienią. W 2014 roku był synod poświęcony rodzinie. Czy po 11 latach widzimy, że rodziny mają się lepiej? Raczej nie widać. Potem był synod o młodzieży. Czy nasza młodzież jest bliżej Boga? Więc widzimy, że te ludzkie reformy, starania są nieskuteczne, ponieważ prasa, ciężar grzechu i zła na świecie jest tak potężny, że bez boskiej interwencji to się nie uda. Ale to będzie się działo na Bożych warunkach, a nie na naszych ludzkich. I raczej odkrywajmy ten Boży plan i Boży zamiar, niż kombinujmy po swojemu, bo skoro nie działa, to nie działa. Matka Boża daje nam plan, jak działać. To jest droga zawierzenia, to jest droga wynagrodzenia, to jest droga modlitwy. To nie są wielkie cuda, które musimy wyczynić, żeby być częścią planu zwycięstwa.